Witamy pana ministra serdecznie i podnieście dłonie nad głowę. Pomachajcie do pana ministra pięknie.
Dzień dobry, dzień dobry wszystkim, kochani, ale dużo was. My naprawdę dzisiaj ten rekord jesteśmy w stanie ustanowić. Zobaczymy, kto w przyszłym roku będzie go chciał pobić. Być może Świdnica pobije swój własny, ale zachęcam do tego, żeby dzisiaj tak mocno wytrwale, bo tutaj są kontrolerzy z Polskiej Księgi Rekordów i Osobliwości, którzy was liczą, sprawdzają, czy wszyscy uczestniczą w biciu rekordu. Kochani, ale mamy dzisiaj wyjątkowy dzień, ważny dzień. Ogólnopolski Dzień Praw bardzo ważnego człowieka, dziecka. Pamiętajcie o tym, że każdy z was te prawa ma zagwarantowane tylko i aż dlatego, że jest dzieckiem, że jest młodym człowiekiem, który nie ukończył 18 roku życia. Korzystając teraz z okazji, życzę wam, żeby te prawa były zawsze przestrzegane, żebyście zawsze byli szczęśliwi, żebyście pamiętali o tym, że obok was są ludzie, którym naprawdę na was zależy. To są rodzice, to są przyjaciele, to są nauczyciele, to są koledzy, koleżanki i wszyscy, którzy tutaj się zebraliśmy. Zebraliśmy się po to, żeby razem z wami świętować. Dzisiaj Świdnica jest nie tylko stolicą dziecięcych marzeń. Dzisiaj Świdnica jest stolicą praw dziecka.
W poniedziałek mama długo była w pracy, a we wtorek tata ważne sprawy miał.
Śpiewamy z bajerami.
W środę przyszedł do nas wujek Bonifacy, w czwartek tata miał dzień wolny, a więc spał. W piątek mama wyjechała z delegacją, tata został, ale ważne sprawy miał. Więc w sobotę wszyscy razem przed kolacją zaśpiewaliśmy rodzicom z całych sił.
I z całych sił.
Dziećmi jesteśmy tylko raz i nie będzie już drugiego razu. Więc warto dla nas znaleźć czas, by nie było straconego czasu. Praca jest ważna, lecz się da pogodzić pracę z nami. Bądźcie nam zawsze, nie tylko w snach, ukochanymi, ukochanymi, ukochanymi rodzicami.
Świetnie nam idzie druga zwrotka. Zaraz będzie druga zwrotka doskonale. Zaczyna się od mama spojrzała na tatę. Jesteśmy gotowi?
Mama spojrzała na tatę, tata coś szepnął do mamy. My wiedzieliśmy, że od dziś już nie będziemy sami.
W poniedziałek mama grała z nami w Scrabble, a we wtorek czytaliśmy książki dwie.
Książki dwie.
W środę wujek Bonifacy przyszedł nagle, śmiechu było co niemiara, to się wie. W czwartek tata wzór chemiczny nam tłumaczył, w piątek wieczór zrobił rowerowy rajd.
Nam tłumaczył.
Więc w sobotę wiedzieliśmy już, co znaczy mieć rodziców takich fajnych, takich naj.
Takich fajnych, takich naj. I refren.
Jeśli jesteśmy tylko raz i nie będzie już drugiego razu, więc warto dla nas znaleźć czas, by nie było straconego czasu.
I głośniej.
Praca jest ważna, lecz się da pogodzić pracę z nami. Bądźcie nam zawsze, nie tylko w snach, ukochanymi, ukochanymi, ukochanymi rodzicami. Ukochanymi, ukochanymi, ukochanymi rodzicami.
Fajnymi rodzicami. I to był rekord, który wpadł w Świdnicy. Podnosimy dłonie do góry, pomachamy do siebie. Pobiliśmy rekord, ustanowiliśmy tutaj w Świdnicy. Uwaga, ja powiem rodzice, a wy specjalnie dla nich, oni to usłyszą, skandujemy. Rodzice, rodzice, głośniej! Dłonie nad głowę, dłonie nad głowę, balony w górę. Rodzice, głośniej! Niech nas usłyszą w całej Polsce, są ze Świdnicy. Ja mówię ukochani, a wy rodzice. Ukochani? Teraz ja mówię rodzice, a wy ukochani. Rodzice? Jesteśmy w Świdnicy głośno z panią prezydent. Świdnica! Świdnica, głośniej!
Świdnica! Świdnica! Świdnica!
Ja mówię Świdnica, a wy miasto dziecięcych marzeń. A wy powiecie stolica dziecięcych marzeń. Świdnica?
Stolica dziecięcych marzeń!
Głośniej, Świdnica?
Stolica dziecięcych marzeń!
A teraz podniesiemy dłonie nad głowy i balony. Jeszcze raz Świdnica!
Stolica dziecięcych marzeń!
Machamy do siebie, wielkie dzięki. To był rekord Świdnicy z Rzecznikiem Praw Dziecka Markiem Michalakiem, z panią prezydent, z Wenerami Jerzym Falerskim i Dorotą Zawadzką. Wszystkimi bardzo was serdecznie pozdrawiamy. Podziękujmy wszystkim za to spotkanie. Dziękujemy! Dziękujemy!
Dziękujemy! Dziękujemy!
Super, to był rekord piosenki. Ja jeszcze raz mówię, dziećmi jesteśmy, a wy tylko raz. Bity tutaj w Świdnicy. Przechodzi do historii ten dzień, 20 listopada, Ogólnopolski Dzień Praw Dziecka. Powtarzamy, dziećmi jesteśmy tylko raz. Dziećmi jesteśmy?
Tylko raz!
Brawa dla was, wszystkiego dobrego. Dziękujemy.
Zapraszamy tych, którzy jeszcze nie widzieli Wejerów. Zapraszamy na spektakl Masz prawo do swych praw. Zapraszamy do Teatru Miejskiego. Dziękujemy bardzo tym, którzy już obejrzeli to widowisko. Pamiętajcie o Januszu Korczaku, pamiętajcie o Marku Michalaku, Januszu Korczaku tych czasów. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia dzisiaj, teraz z Wejerami na spektaklu i o 17 na Wielkiej Gali Ogólnopolskiego Dnia Praw Dziecka. Powtórzymy: Praw Dziecka, Ogólnopolskiego Dnia. Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego w dniu, Ogólnopolskim Dniu Waszych Praw, Praw Dziecka. Do zobaczenia.